27 maja 1990 roku to jedna z najważniejszych dat w najnowszej historii Polski. Właśnie tego dnia odbyły się pierwsze wybory do przywróconego samorządu terytorialnego. To oznaczało, że mogliśmy sami zacząć decydować o przyszłości naszych gmin i miast. Jak te szanse wykorzystało Zabrze? Zapraszamy na wyjątkowy spacer po mieście, które jeszcze niedawno kojarzyło się głównie z przemysłem ciężkim. Mieście, którego krajobraz zdominowany był przez kopalnie, huty i inne zakłady. Dziś Zabrze to nowoczesny ośrodek nauki, medycyny, kultury, sportu i turystyki. To miasto, które podążając ścieżką zrównoważonego rozwoju, z roku na rok staje się coraz bardziej przyjazne dla mieszkańców, inwestorów i turystów. W ostatnich latach dziesięciokrotnie wzrosły nakłady na inwestycje, a wartość majątku gminy zwiększyła się z 900 milionów złotych w 2006 roku do ponad 3,5 miliarda obecnie. Te liczby oznaczają konkretne obiekty, przestrzenie i przedsięwzięcia, w których uczestniczymy i z których korzystamy na co dzień. Największą inwestycją w historii miasta była kompleksowa przebudowa miejskiej sieci wodociągowej i kanalizacyjnej. Na wart prawie miliard złotych projekt miasto pozyskało 335 milionów złotych dofinansowania z Unijnego Funduszu Spójności. W efekcie zyskaliśmy stabilny fundament dla kolejnych ambitnych przedsięwzięć. Wśród nich znalazła się m.in. modernizacja i rozbudowa miejskiego układu drogowego. Jesienią 2008 roku ruszyła budowa zabrzeńskiego odcinka drogowej trasy średnicowej. Realizowana w dwóch etapach inwestycja zakończyła się w sierpniu 2014 roku. Średnicówka w Zabrzu ma łącznie 7 km 600 metrów długości. Koszt budowy drogi wyniósł 733 miliony 300 tysięcy złotych. Z własnych środków Zabrze przeznaczyło na inwestycje ponad 40 milionów złotych. Dzięki połączeniu trasy z autostradami A1 i A4 miasto zyskało prawdziwe okno na świat. Obecnie trwa bardzo oczekiwana przez mieszkańców modernizacja ulicy Piłsudskiego. W ubiegłym roku nową nawierzchnię zyskał odcinek drogi przy ulicy Roosevelta do wiaduktu kolejowego. Aktualnie na skrzyżowaniu ulic Piłsudskiego i Roosevelta powstaje rondo. Już wcześniej poprawiające bezpieczeństwo ronda pojawiły się m.in. wzdłuż Alei Korfantego oraz przy ulicy Bytomskiej w Biskupicach. Zarówno pasażerowie, jak i kierowcy oraz mieszkańcy budynków położonych wzdłuż linii tramwajowych odczuwają korzyści związane z prowadzoną w Zabrzu modernizacją torowisk. Ponad 65 milionów złotych Zabrze przeznaczyło na przygotowanie dla inwestorów terenów specjalnej strefy ekonomicznej.
Do tej pory przyciągnęła ona prawie 30 firm. Połowa z nich uruchomiła działalność gospodarczą, a w strefie powstało około 1,5 tysiąca nowych miejsc pracy. Jednocześnie wpływy do budżetu miasta ze sprzedaży nieruchomości przekroczyły 100 milionów złotych. Zainteresowaniem inwestorów cieszą się także działki położone przy zmodernizowanej i wydłużonej ulicy Handlowej. Znakomicie przygotowana infrastruktura i dobry klimat do inwestowania sprawiają, że Zabrzem interesują się wielkie koncerny. Zakończona niedawno budowa nowej elektrociepłowni to największa w Polsce i jedna z największych na świecie inwestycji fińskiego koncernu Fortum. Moce produkcyjne zabrzańskiej fabryki zamierza zwiększyć Electrolux. Pierwszy czterogwiazdkowy hotel w mieście otworzyła sieć Diament. Na rozbudowę popularnego kompleksu w centrum miasta zdecydował się właściciel Centrum Handlowego Platan. Dzięki współpracy inwestora z miastem swoje oblicze zmienił także sąsiadujący z galerią plac teatralny. Zabrze wzmacnia swoją pozycję w obszarze medycyny i nowoczesnych technologii. Otwarte w 2014 roku Centrum Zdrowia Kobiety i Dziecka to jeden z najnowocześniejszych w kraju ośrodków ginekologiczno-położniczych. W 2019 roku w Szpitalu Miejskim otwarty został szpitalny oddział ratunkowy z lądowiskiem dla helikopterów. Transport pacjenta ze śmigłowca do sali operacyjnej zajmuje zaledwie 2 minuty. Tego czasu bardziej nie da się już skrócić. W Zabrzu powstał Śląski Park Technologii Medycznych Cardiomed Silesia. To pierwszy taki ośrodek w regionie. Dzięki współpracy miasta i Politechniki Śląskiej w Zabrzu uruchomiono pierwszy i jak do tej pory jedyny w Polsce Wydział Inżynierii Biomedycznej. W efekcie umowy zawartej przez uczelnię z firmą Philips w kampusie przy ulicy Roosevelta ruszyła budowa Śląskiego Centrum Inżynierskiego Wspomagania Medycyny i Sportu. Zabrze wzmacnia swoją pozycję w obszarze medycyny i nowoczesnych technologii, organizacji i zarządzania. Oferowany na nim kierunek logistyka dwa razy z rzędu zwyciężył w ogólnopolskim rankingu studiów. Nowoczesne Centrum Symulacji Medycznej stworzył w budynku przy Placu Dworcowym Śląski Uniwersytet Medyczny, którego kolebką jest Zabrze. Ponad 200 milionów złotych Zabrze przeznaczyło w ostatnich latach na przedsięwzięcia służące ochronie środowiska. Pionierskim w skali kraju przedsięwzięciem był projekt rekultywacji zdegradowanych w wyniku działalności przemysłowej terenów nad Bytomką. Objął on 10 obszarów o łącznej powierzchni ponad 183 hektarów. Realizowany jest projekt poprawy jakości terenów zielonych w mieście. Kolejne szkoły i przedszkola zmieniają oblicze w ramach programu termomodernizacji obiektów użyteczności publicznej. Do tej pory wyremontowano ich już ponad 50, a w kolejnych prace trwają.
W Zabrzu przybywa nowoczesnych i atrakcyjnie położonych mieszkań. Dzięki zaangażowaniu miasta kolejne bloki powstają przy ulicy Żywieckiej, a całkowicie nowe osiedle zostało wybudowane przy ulicy Trocera. Dzięki dobrze przygotowanej infrastrukturze Zabrze jest również chętnie wybierane przez prywatnych deweloperów. Największą pod względem kubaturowym inwestycją w historii Zabrza i sztandarowym w ostatnich latach przedsięwzięciem w obszarze sportu i rekreacji była budowa nowego stadionu przy ulicy Roosevelta. W sezonie 2017-2018 na trybunach Areny Zabrze zasiadło łącznie ponad 400 tysięcy osób. To rekord w rozgrywkach Ekstraklasy. Od kilku lat mieszkańcy mogą korzystać z kompleksu sportowo-rekreacyjnego Aquarius Kopernik. Gruntowną modernizację przeszedł basen Aquarius przy Placu Krakowskim. Do aktywnego spędzania wolnego czasu zachęcają nowe boiska, sale gimnastyczne, plenerowe siłownie, bieżnia, place zabaw czy nowoczesna hala tenisowa. Ponad 20 milionów złotych Zabrze przekazuje co roku na funkcjonowanie instytucji kultury. W efekcie mieszkańcy i goście odwiedzający miasto mogą liczyć na szeroką ofertę koncertową, muzealną czy wystawienniczą. Systematycznie modernizowane są także obiekty, w których można z niej korzystać. Nowe siedziby zyskały Filharmonia Zabrzańska i Muzeum Miejskie. Wyremontowane zostały Dom Muzyki i Tańca, Teatr Nowy oraz dzielnicowe ośrodki kultury. W program wydarzeń kulturalnych na stałe wpisały się Międzynarodowy Festiwal imienia Krzysztofa Pendereckiego czy też Wielkanocny Festiwal Ludwika van Beethovena. W ostatnich latach Zabrze udowodniło, że przemysłowe dziedzictwo nie musi być balastem, tylko wręcz przeciwnie. Stanowi ogromny i niezwykle cenny potencjał do wykorzystania. Miasto postawiło na rozwój turystyki industrialnej, a efektami działań w tym obszarze zachwyca się dziś nasz region, kraj i Europa. Już w 2007 roku Zabrze udostępniło zwiedzającym kopalnię Guido. Na poziomach 170, 320 i 355 metrów można tu poznać specyfikę pracy górników, posłuchać koncertu, obejrzeć spektakl, czy też odpocząć w najgłębiej w Europie położonym pubie. Rosnące zainteresowanie zwiedzających kopalnią Guido stało się impulsem do rewitalizacji kolejnych obiektów. W centrum zainteresowania znalazły się unikatowe, liczące ponad 200 lat wyrobiska głównej kluczowej sztolni dziedzicznej. W efekcie trwających 10 lat prac powstał największy w Polsce kompleks turystyczny związany z dziedzictwem górnictwa węgla kamiennego. W sztolni Królowa Luiza czeka na zwiedzających ponad 5 km podziemnych tras turystycznych. Jedną z największych atrakcji podziemnej części kompleksu stanowi trasa wodna, którą pokonuje się na pokładzie łodzi, płynąc 40 metrów pod ulicami Zabrza. To najdłuższy w Polsce podziemny spływ łodziami.
W 2018 roku kompleks Sztolnia Królowa Luiza otrzymał nagrodę Polskiej Organizacji Turystycznej w konkursie na najlepszy produkt turystyczny roku. Sztolnia Królowa Luiza została również wyróżniona statusem punktu kotwicznego Europejskiego Szlaku Dziedzictwa Przemysłowego. Ogromnym wyróżnieniem dla tego wyjątkowego obiektu jest przyznana w 2019 roku nagroda Europa Nostra. To ustanowione przez Komisję Europejską najwyższe wyróżnienie w obszarze dziedzictwa kulturowego, jakie można otrzymać na Starym Kontynencie. Nazywane jest w tej dziedzinie europejskim Oscarem. Jeśli chodzi o rozwój turystyki industrialnej, Zabrze wciąż nie powiedziało ostatniego słowa. Przy ulicy Zamoyskiego trwa obecnie rewitalizacja unikatowej wieży ciśnień. Nowy blask zyskuje siedziba muzeum przy ulicy 3 Maja. Przy ulicy Wolności roboty trwają m.in. w dawnej cechowni kopalni Królowa Luiza. Zabrze konsekwentnie podąża ścieżką zrównoważonego rozwoju i nie zamierza tego zmieniać. Przyjęta została bowiem strategia określająca najważniejsze cele dla naszego miasta do 2030 roku. Wśród nich nie brakuje kolejnych ambitnych projektów.